Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, jak mawiał klasyk. A dzisiaj specjalny odcinek poświęcony mojemu patrolowemu mentorowi, opiekunowi i temu, kto wprowadzał mnie w arkana tej sztuki. Maska to dla ciebie. Żegnamy cię, ale kiedyś się pewnie jeszcze spotkamy. Człowiek instytucja, absolutna legenda opolskiej patrolówki, przesiąknięty ulicą z wszystkimi plusami, minusami, ale gdy stawiał się do służby, był stuprocentowym psem, absolutnym gliną doskonałym, którego ja krańcowo szanowałem zawsze, który pokazał mi, jak odnaleźć się w bardzo trudnych sytuacjach, w momentach, kiedy masz sekundy na to, żeby yy, uratować własne życie, własne zdrowie i jeszcze ludzi, z którymi jesteś na interwencji. Człowiek, który pokazywał, że kiedy trzeba docisnąć, to trzeba docisnąć, a kiedy trzeba załatwić coś z uśmiechem, to trzeba załatwić z uśmiechem. To właśnie on pokazał mi, że policjant to nie jest stojący na ulicy paragraf, tylko to jest człowiek w mundur, tylko że w mundurze. Taki sam jak ten po drugiej stronie, tylko tamten nie ma munduru i trzeba zawsze interwencję poprowadzić tak po ludzku, że mandat, środki przymusu bezpośredniego to jest coś, co jest, co jest yy, ostatecznością. To są te rzeczy, które oczywiście przysługują nam jako policjantom i możemy je wykorzystywać, ale to jest ostateczność, bo przede wszystkim człowiek. I właśnie Maska taki był. Rozmowa, czasami taka, za którą pewnie byście, gdybyście widzieli te nagrania, byście pewnie mówili, ojej, jak tak się można wyrażać. Ale jeżeli rozmawiasz z ludźmi z pewnego kręgu, to dopasowujesz się do ich języka. To jest y, zwykła gra uliczna. Rozmawiasz z, nich, z nimi ich językiem. Nie podejdziesz do człowieka, o którym wiesz, że nie skończył nawet trzech klas podstawówki i leży narąbany pod jakimś y, dworcem. Nie będziesz rozmawiał z nim jak z profesorem z uniwersytetu. Musisz dopasować język do takiego stopnia, żeby on cię rozumiał. Chodzi o tą komunikację. Ja nie mówię o tym, że masz się do kogoś odnosić bez szacunku, ale kuriozalnie brzmi, jeżeli do gościa, który ma dwa promile i nie ogarnia rzeczywistości, zaczynasz nagle mówić dziennikami ustaw. Ten język zawsze się dopasowuje do człowieka i ja z czasem starałem się zawsze też to robić, bo uważam, że to, że mam mundur, nie odejmuje mi mojego człowieczeństwa. Tego, że jestem na równi z tym człowiekiem, do którego przyjechałem, do którego podszedłem jako policjant. Środki przymusu bezpośredniego tak, no mam. Ale czy trzeba od razu je używać? Najpierw rozmowa, bo uważam, że każdy człowiek jest dobry i w każdym jeszcze pozostała jakaś odrobina dobra i z każdym można się dogadać. Oczywiście nie wszyscy chcą, niektórzy mają swoje cele, żeby nie dogadać się, no i wówczas policja musi użyć wszystkiego tego, w co wyposażyło ją państwo, czyli środki różne karne, mandaty i różne takie dolegliwości, za które nas potem nie lubicie. A wracając do maski. Człowiek, o którym <laughs> bardzo długo nawet nie wiedziałem, jak ma na imię. Po prostu był Maska. Ta jego twarz.
Zmierzwione takie jasne włosy, rzadkie, e, lekkie takie przygarbienie i nie wiem, kojarzycie postać tygrysa z filmu e, Kroll?
Sorry, oczywiście chodzi o samowolkę. Nie Kroll, samowolka.
Który w tym takim mundurze zawsze chodził z podwiniętymi rękawami, z takim specyficznym takim krokiem, takiego ura-bura szeryf podwóra. I właśnie podobnie był Maska, że on zawsze chodził w czarnym moraczu, rękawy podwinięte, po prostu to był Maska, to był człowiek ulicy. Jakoś nikt mu nie zwracał uwagi, bo każdy wiedział, że jest doskonałym policjantem i robi swoją robotę. Zresztą było, że były też inne czasy i ludziom brak czapki u policjanta nie przeszkadzał i nie nagrywali o tym potem w filmików, że bez czapki nie jest się policjantem. On gdy pojawił się na interwencji, każdy wiedział, że on jest z policji. I nikt go nie prosił o legitymację, ani nie pytał o imiennik. Po prostu przyjeżdżał pan Maska. Tak, pan Maska, bo <laughs> miał takie podejście specyficzne do nas młodych, do kociarstwa. Mówił, że trzeba sobie zasłużyć na to, żeby mówić do niego Maska. Ci starsi mówili wręcz Maseczka. My młodzi na początku mówiliśmy pan Maska. Ja dopiero się po jakimś czasie dowiedziałem, że miał na imię Sławek. Ale, najpierw, ale on był zawsze Maska. Kiedy w Opolu powiecie Maska, jeśli chodzi o starych policjantów, każdy wie, o kogo chodzi. Jak powiecie Sławek, nie wiadomo. I zapamiętałem właśnie Maskę z dwóch takich sytuacji. Pierwsza była podczas jakiegoś takiego wyjazdowego szkolenia z noclegiem gdzieś nad jeziorem Turawskim. Wiecie, najpierw szkolenie przez cały dzień, a potem nocne Polaków rozmowy przy ognisku, karkówce i złocistym napoju. I w pewnym momencie Maska z bagażnika samochodu wyjmuje tą kamizelkę uderzeniową, tą, którą policjanci zakładają podczas imprez masowych. To, to wiesz, jest z P Z, tą taką czarną, a tu jeszcze była starego typu. Pamiętam, że założył mi taką mas-, to założył mi tą kamizelkę, wstał, podniósł z ziemi taki kamień, takiej wielkości jedna trzecia płytki chodnikowej i z całej siły rzucił mi w brzuch. I powiedział, widzisz młody, właśnie przeszedłeś chrzest bojowy. I pamiętaj, jak będziesz kiedyś na zadymie i będą leciały płyty chodnikowe albo kamienie, to na kamizelkę możesz przyjąć, wytrzymasz. Ale na kask, tutaj na pleksę nie, bo w ten czas zniszczy ci się maska. Wszyscy wybuchnęli śmiechem, bo być może to właśnie była geneza jego płaskiej twarzy i być może wiedział, <laughs> co mówi. Ale pamiętałem to i potem, gdy <laughs> byłem na jakichś paru zabezpieczeniach, na szczęście takie wielkie kamienie nie leciały, ale pamiętam zawsze tą scenę, że nigdy na kask, na tą pleksę nie przyjmować żadnych przy-, lecących przedmiotów. Tarcza, ewentualnie jakoś odwrócić głowę, no bo ta pleksa to, umówmy się, nie należy do najsilniejszych. A drugą taką sytuację pamiętam właśnie tutaj z dworca P K P Opole Główne. Za chwilę będę wjeżdżał na parking, to zobaczycie go z tyłu. Tam jest dworzec.
Było zabezpieczenie meczu podwyższonego ryzyka Odra Opole, Arka Gdynia. Do Opola przyjechało trzystu kibiców Arki Gdynia. Przyjechali zwykłym pociągiem. Okazało się, że w Opolu nie mają żadnego transportu ze stadionu i prowadziliśmy ich przez całe miasto. O, była to masakra. Trzeba było ich doprowadzić tam z dwa kilometry na stadion Odry. Kibice Odry się dowiedzieli, że oni idą. No i się zrobiło dosyć wesoło. Prowadzisz grupę trzystu szelikowców, druga grupa szelikowców chowa się na dachach. No i dzieją się sceny jak przy jakichś akcjach oblężonego miasta. My to zabezpieczaliśmy. W drodze powrotnej było dokładnie to samo. A najlepsze nastąpiło już na dworcu. Mecz się skończył tam, nie wiem, o dwudziestej drugiej, bo Odra grała przy Jupiterach tam wieczorami. Zaprowadziliśmy ich na dworzec. Była tam dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta. No i oni po prostu chcieli wsiąść do jakiegokolwiek pociągu, który będzie przejeżdżał. Przyjechał pierwszy pociąg, konduktor powiedział, że ich nie wpuści. Stoimy dalej. O tej godzinie dworzec w Opolu jest opustoszały, więc byliśmy tylko my, ubrani w białe kaski, w cały ten sprzęt do zabezpieczenia. No i właśnie ci kibice, ta grupa dwieście, trzystu kibiców yy, Arki Gdynia. Same wielkie takie chłopy. Yy, przyjechał kolejny pociąg, znowu nie wsiedli. Oni już byli strasznie wkurzeni. Wszystkie punkty usługowe z żarciem, z piciem na dworcu pozamykane. Tam już wszystkich po prostu szlag trafiał. W końcu przyjechał jakiś pociąg, jakiś ekspresowy, Intercity, nie pamiętam co to było. I oni do niego wbili, mimo że konduktor powiedział, że ich nie przyjmie. Oni wbili do tego pociągu i zaczęła się rzeźnia. Z tego pociągu zaczęły dobiegać głosy ratunku, pomocy. Ludzie w przedziałach zaczęli się drzeć. Na to wszystko, żeby ratować tych ludzi, do pociągu wpadli z dwóch stron antyterroryści. Wówczas to był S P A P, S P A P w Opolu, Samodzielny Pododdział Antyterrorystyczny Policji. Wpadli do tego pociągu i zaczęli pacyfikować ten cały pociąg pełen kiboli, którzy terroryzowali ludzi siedzących w przedziałach. Ci kibole zaczęli wyskakiwać przez okna. Powiem wam, dantejskie sceny. Ja miałem, nie wiem, z pół roku służby, z rok służby. Ja byłem przerażony. Co ja tu robię? Ludzie, skończyłem <laughs> studia. Ja chcę naprawiać świat, a tutaj coś takiego. Ja byłem naprawdę przerażony razem z tymi młodymi, z którymi tam żeśmy stali, bo czegoś takiego to po prostu normalny człowiek na co dzień nie ogląda. I ci kibole wyskakiwali przez te okna, przez drzwi, kontrterroryści za nimi. Jedna wielka bitwa pod Grunwaldem. I gdzie oni już tak wyszli na ten, na ten peron, w końcu zostali wygonieni z tego, z tego pociągu. Konduktor szybko kazał ruszać pociągowi, pociąg odjechał i ci rozwścieczeni kibole zostali na peronie. Już byli tak wkurzeni, że ruszyli na nas. Rozpętało się prawdziwe piekło, autentyczna bitwa w samym środku nocy na dworcu P K P Opole Główne. Ci kibice ruszyli na nas. Nas tam było naprawdę sporo, sporo było tych policjantów. No i rozpoczęła się regularna bitwa na pałki, tarcze, wiecie, na w pierwsze, absolutne zwarcie.
I jak dziś pamiętam, jak my z młodymi ruszyliśmy, no też no, trzeba było się bronić, trzeba było tam wspierać kolegów. I w tym momencie pamiętam, jak odwrócił się do mnie Maska, stojący tuż przede mną, i odepchnął nas młodych ręką i gdzie kur... Na takie coś trzeba sobie zasłużyć. Odwrócił się od nas i zaczął walczyć z kibicami. Słuchajcie, to był typ, yy, który nigdy nie powiedział heh, naprzód marsz. On zawsze mówił za mną. Taki właśnie człowiek, z którym można kraść konie, jak to się mówi przysłowiowe. Taki, z którym idziesz na akcję i wiesz, że on cię nigdy nie zostawi. Taki, który jest przy tobie i powiedzenie trzymamy linię u niego było tak głęboko wryte w jego psychikę, że był absolutnym psem i absolutnym policjantem doskonałym. Pewnie miał swoje demony, jak każdy z nas, ale one nigdy nie przełożyły się na to, jak doskonałym był policjantem. Dlatego tak bardzo dzisiaj będzie brakowało Maski. Pilnuj tam, nie wiem gdzie trafisz. Niezależnie od wiary, w jaką ludzie wierzą, gdzieś pewnie trafisz i będzie tam na pewno bezpiecznie, bo wiem, że będziesz pilnował porządku z tą swoją charakterystyczną miną, z tym takim uśmiechem w oczach, którego nigdy nie zapomnę. Śpij, kolego.